Dylematy na raty, dylematy na raty.
Witamy Was bardzo serdecznie na kanale Dylematy na raty, z tej strony i Asia.
Maciek. Trochę nas nie było. To było związane z naszym okresem edukacyjnym, mimo tego, że są wakacje.
Tak, trochę się przyczyn różnych nałożyło, natomiast dużą z nich była właśnie edukacja, bo mieliśmy ogromny dylemat do rozwiązania. Przyłącze wody
Tak, no budowa to ogrom dylematów. Nasz kanał to dylematy na raty, czyli rozwiązywanie tych problemów po kawałeczku. W tym wypadku, ponieważ wzięliśmy na siebie ten zakres, jakim jest wykonanie instalacji wodnej w domu, no trzeba było się trochę dokształcić. I pomimo tego, że mamy wakacje, już jest połowa wakacji, no to my spędziliśmy ten czas w szkole, ucząc się, poznając.
w szkole.
Naprawdę tego jest sporo. Do tej pory jakoś nas to mało interesowało. Żyliśmy sobie.
No bo nie było nam potrzebne. A rzeczywiście jakby dylematy bierzemy z potrzeby po prostu.
Tak jest. Potrzeba chwili sama rodzi dylematy.
Tak.
Tutaj akurat w naszym domu podchodzimy do tematów w taki sposób, że chcemy mieć proste rozwiązania. Ten czas to też czas dyskusji między nami, jak chcemy finalnie mieć rozwiązane sprawy na przykład z bateriami, z wanną, jak one powinny być zasilane. Pierwotnie, kiedy sobie marzyliśmy o tym naszym domu, kiedy go planowaliśmy, tworzyliśmy koncepcję do projektu i cały ten projekt, no to kierowaliśmy się po prostu jakimiś folderami, jakimiś materiałami, które się pojawiają, modą, tym, co jest teraz nowoczesne.
Tak, tym, co nam się podoba, to, co bardziej nam wpada w oko. Ale z czasem jakby idąc dalej, patrzymy też na praktyczność pewnych rzeczy.
No dokładnie. I cały ten czas, który ostatnio, w którym nas nie było, <laughs> ostatnie 2 tygodnie spędziliśmy mocno na właśnie analizie, dyskusji i podejmowaniu decyzji. Jakie rozwiązania wybrać, tak żeby nie mieć później jakichś dużych problemów.
Tak, bo jak wiecie, budujemy ten dom na tak zwaną emeryturę, czyli tak naprawdę chcemy w tym czasie już później nie borykać się z jakimiś większymi trudnościami, awariami, poprawkami itd.
I po raz kolejny w naszym domu prymat praktyczności Wziął górę nad prymatem estetyki.
Tak. Tak.
Pierwotnie wydawało nam się, że oczywistym będą na przykład baterie przy umywalkach, takie baterie podtynkowe, gdzie mamy wylewkę i ewentualnie ten manipulator schowany ładnie w ścianie. Ale doszliśmy do wniosku, że to nie jest rozwiązanie dla nas dobre. W domu, w którym żyjemy teraz 20 lat, już nam się zdarzyło ze dwa razy chyba we wszystkich pomieszczeniach wymienić baterie.
Albo i trzy.
One po prostu się z czasem zużywają, psują.
Zużywają.
Więc stwierdziliśmy, że nie jedziemy w tą drogę. Wszędzie postanowiliśmy zrobić rozwiązania natynkowe. Czyli doprowadzamy sobie złączki w ten sposób, żeby można było później tylko dokręcić baterię. Też można znaleźć ciekawe, ładne wzory. I stwierdziliśmy, że łącznie z prysznicem, z wanną, wszystkie baterie wychodzą ze ściany. Także przy wannie wolnostojącej zrezygnowaliśmy z baterii wolnostojącej wychodzącej z posadzki. Właśnie z tych samych powodów. Wszędzie zrobiliśmy sobie takie pomiary, przymiary.
Mhm.
Też zrobiliśmy sobie taką makietkę wanny. <laughs> Asia wycięła szablon.
Szablon. Taki szablon wanny, no bo musiałam z nim trochę potańczyć po tej łazience, żeby zobaczyć, gdzie ta wylewka ze ściany przy wannie wolno stojącej będzie najlepiej pasować, będzie najbardziej wygodna do użytkowania i gdzie się tak naprawdę sprawdzi. Więc z tym szablonem trochę potańczyłam po tej łazience. Później Wam to pokażemy. To tak jak mówi Maciej, no, poszaleliśmy mocno przy oknach i tutaj jakby to było na tyle duże marzenie, że już nie patrzyliśmy na praktyczność, natomiast reszta już chcemy, żeby to rzeczywiście były.
No przy oknach też patrzyliśmy na praktyczność, bo przypominam, że nie zrobiliśmy HS-a tylko dlatego, że mamy koty, które non-stop wychodzą i to jeżdżenie, suwanie dosłownie co chwilę tym oknem, to jest właśnie kwestia praktyczności.
Tak, tak, ale jakby przy tym dużym oknie. No i też dużo dzieci u nas przebywa, więc tak. Tak, jeżeli patrząc na wodę, to rozważaliśmy oczywiście trzy systemy, takie chyba najbardziej popularne, czyli system na rozdzielaczach, tak? System.
Zanim przejdziemy do wody, tylko chciałbym powiedzieć, że ten odcinek będzie takim odcinkiem bardziej teoretycznym. Chcemy po prostu pokazać Wam naszą drogę dochodzenia do pewnych rozwiązań, a w następnym odcinku, kiedy się już za to zabierzemy, pokażemy Wam, jak się z tym zmagamy, jak realizujemy te nasze wybory.
Mhm.
Nie chcemy, żeby te odcinki były bardzo, bardzo długie. To przechodząc do wody, bo myślę, że jeżeli chodzi o kwestię tych wszystkich baterii, to już powiedzieliśmy, wybraliśmy rozwiązania proste. Postawiliśmy na to, żeby można było w sposób prosty wymienić zepsutą baterię na przykład za 10 czy 12 lat, kiedy będziemy znacznie starsi, kiedy nie bardzo będzie nam uśmiechać się kucie płytek.
A być może za 6. Tak. Kucie płytek. Mhm.
Jeżeli chodzi o wodę, tutaj takim pierwotnym rozwiązaniem, które nam przyszło do głowy, to już się wspominała, to były rozdzielacze.
Rozdzielacze. Ponieważ jak wiecie, wzięliśmy ten etap na siebie, a nie mamy zbyt dużego doświadczenia w tym temacie. Wydawał nam się on najłatwiejszy i najmniej awaryjny.
Przede wszystkim najbardziej bezpieczne.
Tak, najbardziej bezpieczny, najmniej awaryjny, jeżeli chodzi o takich amatorów, którzy go wykonują.
No bo idea jest bardzo prosta, tak? Mamy na ścianie zamontowany rozdzielacz, rurka sobie jest podpięta, idzie sobie w cyk, w posadzkę, posadzką sobie wędruje do punktu odbioru i generalnie nie ma żadnych łączeń w posadzce. I ta idea nam przyświecała i bardzo chcieliśmy sobie na takie rozwiązanie zrealizować.
Mhm.
Jednak w ramach tej naszej edukacji, poznawania rozwiązań i także konsultacji z kim się dało, a szczególnie ze znajomymi z branży.
Tak, na szczęście mamy trochę znajomych, którzy zajmują się budowlanką i również tymi kwestiami instalacyjnymi. Udało nam się ich podpytać, co rekomendują po prostu.
I co się okazało, jak to jest z tymi rozdzielaczami?
No i okazało się, że to nasze idealne rozwiązanie w praktyce nie jest aż takie idealne.
Nie zawsze jest idealne.
Tak.
Tutaj jest taka gwiazdka. My nie mówimy, że rozdzielacze są złe, tylko że żeby zwrócić uwagę na cały schemat tej instalacji i dobrane odpowiednio rozwiązania.
Nie, nie. Tak.
Teraz mówimy o ciepłej wodzie. Generalnie rozdzielacz zwiększa pojemność wodą całego układu.
Układu. Mhm.
Tych rurek jest więcej, tej wody jest więcej, więc potrzebna jest cyrkulacja.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ciepłą wodę, to jest konieczna cyrkulacja, tak żeby nie czekać bardzo, bardzo długo na ciepłą wodę w kranie. I my, wtedy, kiedy planowaliśmy nasz dom, tak jak mówiłem wcześniej w naszym wystąpieniu dzisiejszym, zakładaliśmy rozwiązania proste i generalnie odrzuciliśmy cyrkulację jako taką ze względu na...
Tak.
Jest nas dwójka.
Ten dom też nie jest duży.
Trzeba byłoby to jakąś automatyką obsłużyć, żeby ta cyrkulacja nie chodziła cały czas, żeby wtedy, kiedy mało używamy albo nas nie ma, żeby to wszystko nie działało i nie wychładzało nam zasobnika wody, bo to też są jakieś tam straty. Więc stwierdziliśmy, że nie chcemy mieć cyrkulacji. No i się pojawił rozdzielacz bez cyrkulacji, to już w ogóle jest rzecz według tutaj naszych znajomych no nie do przyjęcia, tak? Czyli jeżeli robimy ciepłą wodę na rozdzielaczu, to musi być cyrkulacja, ale
Tak, bo do każdego odbiornika jest bardzo daleko, każdy jakby ciągnie od źródła aż do swojego miejsca, więc daleko jest i ta cyrkulacja tutaj była rekomendowana. Natomiast
Cyrkulacja nie zapewnia, nie zawsze zapewnia ten komfort, który oczekujemy.
tak,
Tu jest taka informacja, która nas bardzo zdziwiła, bo nam się to wydawało, że skoro ona jest, to znaczy, że ta woda krąży w całym układzie, a to nie do końca tak jest, że ona krąży w całym układzie.
dokładnie,
Ona krąży w takim układzie, w takich miejscach, tymi częściami, gdzie jej łatwiej przepłynąć.
gdzie jej łatwiej dopłynąć. Mhm.
I teraz, żeby mieć dobrze to zrobione i komfortowo, to trzeba byłoby to naprawdę bardzo dobrze zaprojektować i zrealizować. I często się wiąże dodatkowo z rozbudową tego układu o kolejne pompy i kolejne obwody cyrkulacyjne, tak żeby można było rzeczywiście mieć komfort, pełen komfort.
Tak, no woda jak to woda, zawsze znajduje sobie najłatwiejszą, najprostszą drogę do celu, więc ona szuka tam, gdzie jej po prostu łatwiej i nie zawsze akurat tam, gdzie my bardzo chcemy. W związku z tym przyglądaliśmy się też innym rozwiązaniom. Maciek znalazł bardzo fajne rozwiązanie.
Znaczy takim następnym kolejnym było, no to jeżeli nie rozdzielasz, no to system trójnikowy, tak? No bo
Trójnikowy, tak. Ja akurat chciałam powiedzieć o tym trzecim, ale okej, system trójnikowy. I tutaj oczywiście przy systemie trójnikowym jest też mnóstwo sposobów, czy mnóstwo systemów, że tak powiem, które można zastosować. Jedne wymagają dużo większej wprawy, doświadczenia, inne trochę mniej. My jednak szukaliśmy takich, które będą łatwe i bezpieczne i szczelne i takie pewne dla dwójki amatorów.
dla dwójki amatorów, to jest ważne.
Tak.
Takim naturalnym rozwiązaniem oczywiście się narzuca PP zgrzewane, tak? Czyli polipropylen, system, dzięki któremu mamy gwarantowaną szczelność.
Mhm.
Takie złączki zgrzane są szczelne, natomiast, tak jak Kasia powiedziała, my nie mamy żadnego doświadczenia z takimi instalacjami. I tutaj nastąpiła nasza obawa, czy my nie zepsujemy tego w ten sposób, że na przykład troszeczkę tak będąc wystraszonym przy składaniu, bo nie mamy doświadczenia, nie spowodujemy zbyt dużego nadstapiania tego tworzywa wewnątrz i zamykania prześwitu tych rurek, co może powodować na tych złączkach na przykład kiedyś jakieś korki, jakieś miejsca, w których się zacznie coś zatykać, więc
Tak. A tutaj też wymagalny jest pośpiech i jak nie tak idealnie ustawisz kąt trójnika, kolanka, no to potem próbujesz na siłę to ustawiać, następują naprężenia. Tutaj jednak trzeba być bardzo dokładnym, bo tych rur się nie da giąć. One są po prostu proste i kolankami można ewentualnie jakieś zakręty robić.
I jak gdzieś tam zgrzejesz ciut nie pod takim kątem, to takie naprężenie powstaje, wydaje mi się. Także
Dla tych z Was, którzy to robiliście, którzy macie doświadczenie, którzy wiecie, może się teraz uśmiechacie, że to jest banalne i tak prawdopodobnie jest, ale dla takich amatorów jak my, którzy nigdy tego nie robili, musielibyśmy sobie zrobić najpierw taki dom testowy, <laughs> żeby zobaczyć, jak to wyjdzie, albo parę takich złączeń.
pach w rękach. <laughs> Pewnie tak. <laughs> Instalację testową.
Być może to też miałoby jakiś sens, żeby się przekonać, że to jest do zrobienia. Ci wszyscy, którzy z Was, którzy to robią, to na pewno to rozwiązanie jest idealne, czyli pozgrzewanie takiej instalacji wodnej. My jednak mieliśmy obawy, czy damy radę to zrobić na tyle dobrze, żeby to było później też jakoś bezproblemowe w użytkowaniu.
Tak. No i oczywiście drugi system do tego rozwiązania trójnikowego to jest system zaprasowywany.
Zaprasowywany, klasyczne zaprasowywane złączki i system też pewny. Myślę, że tutaj nie ma problemów z jakimiś tam nieszczelnościami, aczkolwiek ten system ma z kolei taką wadę, że te złączki no dość mocno zmniejszają
Przepływ wody.
średnicę rury i przepływ wody. A tych złączek trochę jest po drodze i no niestety te złączki raz, że trzeba byłoby zastosować do zaprasowywanego systemu grubsze rury i grubsze złączki, żeby no nie,
Przy mniejszym ciśnieniu, no jakby może to różnie funkcjonować. Te prześwity były na tyle dobre.
tak, żeby nie mieć tych problemów. Więc no tutaj też stwierdziliśmy, że to też nie jest system taki idealny, to już lepiej byłoby wrócić do tego, o którym mówiliśmy wcześniej, czyli zgrzewanego. Jest ten system, o którym Asia mówiła, to on się pojawił znacznie później, to za chwilę jeszcze o nim powiem, to już jest czwarty albo piąty, to za chwilę o tym powiem.
Piąta generacja.
Nie, zupełnie inne rozwiązanie.
Okej.
Natomiast w tych naszych dyskusjach, tutaj szczególnie pozdrawiamy naszego znajomego Marka, który nam zarekomendował pewne rozwiązanie, którego w ogóle nie znaliśmy wcześniej. Przyznam szczerze, że kompletnie nie miałem pojęcia i dobrze właśnie ten okres poznawania i edukowania się bardzo się przydał, ponieważ no nie wiedziałem, że taki system istnieje.
To prawda. I podpytywania.
System zaciskany, czyli mamy tutaj sytuację, kiedy rura jest rozkielichowywana, rozszerzana, nakładana na złączkę. Wcześniej oczywiście zostanie taką rurę na rurę nałożona specjalna obręcz, tuleja, która przy zaciskaniu, przy wsuwaniu się na tą złączkę uszczelnia samą rurą.
Tuleja, tak.
Tam już nie ma o-ringów. Sama rura, która się zaciska wokół złączki, uszczelnia ten system. System jest bardzo pewny i ten system nas bardzo zaciekawił.
A tak. A co najważniejsze, system ten pozwala idealnie jakby poustawiać sobie wszystko, poukładać sobie wszystko, zanim to zaciśniemy, nawet w miejscu, w którym już te rury będą, czy na sucho, jak wiemy, w jakim kątach mają być rury.
No i można się długo zastanowić, kilka razy poprawić, zanim to zaciśniemy, czyli nie ma tego pośpiechu jak przy zgrzewaniu. No i jest idealny dla takich jak my, amatorów totalnych, bo to jest takie składanie klocków tak naprawdę.
Amatorów. Generalnie system jest tak zaprojektowany, że trudno popełnić błąd.
Czysty, fajny.
Tam w zasadzie no nie można popełnić błędu. Jak się wzrokowo kontroluje całą instalację, to trudno popełnić błąd.
Jak się to zaplanuje, rozrysuje fajnie, pozaznacza trójniki.
Tak, ale samo łączenie jest tak wymyślone, że tylko trzeba pilnować, żeby jedno zostało włożone w drugie, przytrzymać i ten ścisk powoduje, że jest to zamknięte tak jak trzeba.
Tak. Tak, są specjalne maszyny do tego, które dobrze to ściskają, jakby jest to wszystko na taki już całkowity ścisk, czyli nie ma tam nigdzie przerw. A do tego wszystkiego rury, które są pomiędzy trójnikami, pomiędzy jakimiś tam, są giętkie. Fajnie się je układa, łuki robi, prowadzi po...
Znaczy rura jest klasycznym, znaczy może być klasycznym peksem, także znaczy to nie jest dowolna rura, a jaki to system, to już pewno ci z Was, którzy już wiedzą, znają się na rzeczy i oglądają nas teraz i spojrzą trochę tutaj i zobaczą tą srebrną rurę, to już rozpoznają też markę.
Także to jest fajne. Mhm. Taka piękna srebrna rura.
Taka piękna srebrna rura od firmy Rehau. To jest system Rautitan, to jest akurat rura 20.
Tak.
I
Fantastycznie się gnie, fajnie łuki się w niej robi.
to się dopiero okaże.
Tak.
Natomiast ten system ma trochę różnych złączek. Takie podstawowe złączki polimerowe i mosiężne, na przykład podejście takie kranowe lub na przykład taka bardzo duża złączka.
Polimerowe.
To jest akurat do 32.
Do grzewania.
I to, co mówiłem, zwróćcie uwagę, jest taki pierścień, który się wkłada wcześniej na rurę. Rurę się rozkielichowywuje, nasuwa się tutaj na tą złączkę i zaciskając ten pierścień do końca i powodujemy, że ta rura się uszczelnia całkowicie na tej złączce.
Mhm. Ona się zaciska na tej złączce, ta rura.
Rozwiązanie jest według mnie mega fajne, ponieważ w ogóle nie tracimy tutaj żadnego, nie mamy tutaj żadnego zwężenia.
Przepływów. Mhm.
Rura dokładnie, to jest ta średnica, ta sama, która jest rury.
Tak.
Jak sobie popatrzycie, to jest ta sama średnica i zwróćcie uwagę, jak teraz dotykamy, to jest dokładnie to jest ta sama średnica.
Nie ma szans, żeby to włożyć. To jest ta sama średnica. Tak.
Czyli generalnie rura jest, nie dość, że rura jest w ogóle bardzo dobrej jakości, ona ma tam świetne parametry, jeżeli chodzi o przepływy i tą gładkość, dokładnie nie potrafię teraz tego przytoczyć, ale nie tracimy w tym przypadku na średnicy.
To rozwiązanie jest rozwiązaniem, które stosuje kilka firm. Rehau nie jest jedyną firmą. Również firma Kanter i firma TC także mają takie oferty w swoim katalogu wyrobów.
Katalogu.
Także zdecydowaliśmy się na takie rozwiązanie i jesteśmy bardzo ciekawi, jak wyjdzie
Zabawa.
cała ta zabawa. Oczywiście te trójniki, bo tylko trójniki są w posadzkach, wszystko inne nie robimy tu już dodatkowych złączek takich 90 stopni, tylko to wyginamy, to będziemy wyginać. W posadzkach zostaną tylko trójniki tam, gdzie są one niezbędne. Ale z tego, co się zdążyłem zorientować, to takich połączeń zostało tylko tej firmy wykonanych na świecie miliony i tutaj naprawdę jest to potwierdzone badaniami, że wytrzymałość tego całego rozwiązania jest nienaganna.
A dodatkowo
Natomiast jest jedna ważna uwaga, tylko dokończę, bo mi ucieknie. To już wiemy i na to jesteśmy bardzo uczuleni. Tych złączek, ani tych pierścieni absolutnie nie wolno spotkać z poliuretanami, czyli z pianką montażową uszczelniającą, z jakimikolwiek związkami, które mają poliuretany, ponieważ to wtedy może pęknąć.
z pianą.
Czyli generalnie montujemy to, zaciskamy, sprawdzamy szczelność, owijamy to dalej otuliną, taśmą i to nie ma mieć prawa kontaktu z pianą montażową.
Otuliną.
Na to trzeba...
I nie psikamy pianą, bo nie ma takiej potrzeby. My planujemy
Tak, ale na przykład tutaj, gdybyśmy robili taką złączkę, tutaj podejście kranowe, wiadomo, tak, tu też będzie pierścień, rura pierścień i bardzo często jest to gdzieś tam przy montażu
pianowywane.
usztywniane, tak, pianą i to jest błąd, tak, tego absolutnie nie wolno robić, tego jesteśmy świadomi i będziemy się trzymać.
Tak, rury planujemy wciskać w tunele wycięte naszym pięknym narzędziem.
To już wcześniej mówiliśmy, to będzie w warstwie izolacji, robimy tą warstwę, my akurat robimy dwuwarstwową między pierwszą a drugą warstwą.
Tak, więc
Mamy na samym dole kable,
potem idzie pierwsza warstwa styropianu.
na kable, na peszle idzie pierwsza warstwa, która od góry będzie wyrzeźbiona, rowki, tam będzie woda i kolejna warstwa i ogrzewanie podłogowe.
Znowu wodą. Tak, podłogówka. Także słuchajcie, dziękujemy oczywiście znajomym, którzy nam tutaj rekomendowali. Nawet sama ich rekomendacja jest dla nas dużym plusem, atutem pod kątem danego rozwiązania, ponieważ robią to od wielu, wielu lat i nie mają z tym żadnych problemów, a to już jest fajna rekomendacja.
Zamówiliśmy, zrobiliśmy projekt, policzyliśmy wszystkie złączki, zamówiliśmy, musieliśmy troszeczkę czekać na te wszystkie materiały. No i jesteśmy gotowi, trochę tak, dlatego też trochę czasu minęło, jesteśmy gotowi do realizacji.
Do montażu. Ten montaż pokażemy Wam już niebawem w kolejnym odcinku, obiecujemy. Ja tylko jeszcze może dorzucę o tej
Trzecim rozwiązaniu.
trzecim, czwartym czy piątym, tym tajemniczym, który według mnie jest chyba najbardziej ciekawy, ale dla nas już było to za późno i to nawet nie chodziło o te złączki, tylko generalnie no powinienem to wiedzieć dużo przed, jeszcze jak działali tutaj murarze, można było pewne rzeczy przygotować. Jest to rozwiązanie, które jest najbardziej komfortowe i najbardziej sprawdza się właśnie przy obiegu ciepłej wody. To jest rozwiązanie pierścieniowe, szeregowe pierścieniowe. Taka informacja dla tych, którzy go nie znają. Jeżeli przewidujecie i chcecie mieć taką wodę ciepłą, która jest jakby zawsze, natychmiast pod kranem, no to rozwiązanie pierścieniowe z cyrkulacją, czyli jest jeden pierścień, który działa to w ten sposób, że idzie zasilanie z ciepłej wody do kranu i z kranu od razu idzie do następnego, w szeregu. Do kranu i do następnego.
<laughs> Jak lampki świąteczne.
Dokładnie jak lampki świąteczne. I zarówno firma Rehau tutaj do tego systemu też oferuje, zobaczycie teraz, wrzucę Wam zdjęcie na ekran, taką złączkę. Oferuje takie specjalne złączki, które właśnie działają w ten sposób, tylko że wtedy trzeba no, kupić je do każdego kranu i one są dość drogie.
I fajnie je schować pod tynkiem pewnie.
Tak, nie, to musi być wszystko pod tynkiem i nie ma żadnych łączeń w posadzce.
Te rury. No.
Łączenia są tylko przy kranach, przy podejściach, przy odbiornikach.
Przy odbiornikach.
Natomiast jest jeszcze firma, jeżeli dobrze pamiętam, Kanterm, która robi też takie rozwiązanie z łączkami zaprasowanymi. Czyli idziemy sobie wodą do kraniku i rureczka znowu w dół, do posadzki, do kraniku. I to rozwiązanie się wydaje chyba najbardziej spełniające wszystkie potrzeby zarówno bezpieczeństwa związane z brakiem złączek w podłodze, posadzce, jak i z tym tutaj zmniejszającym się prześwitem.
Którego też tam nie ma. Natomiast moje to jest zdanie, że ten system się fajnie sprawdzi w małym domu, gdzie tych odbiorników jest mało, że ten ostatni odbiornik nie jest 15 czy 20. To wszystko idzie rurą 16. Takie jest moje zdanie, ale być może się mylę. My zostajemy przy naszym systemie trójnikowym na świetnych złączkach Rehaua. No i Życzcie nam powodzenia.
No i do dzieła, właśnie.
<laughs> I do dzieła.
Że napiszcie, co o tym myślicie, jak Wam się podoba takie rozwiązanie. Może ma jeszcze jakieś inne wady, o których nie wiemy.
Nie, nie, o wadach już nic nie mówcie, bo my będziemy go <laughs> instalować, robić.
Się nie doinformowaliśmy.
Nie, nie, nie.
<laughs>
<laughs> Będzie już zainstalowany, wad nie ma i tego się trzymamy, tak, bez wad, tego się trzymamy.
Bez wad.
No i działamy, tak? Działamy, dwóch amatorów kładzie wodę na systemie zaciskanym.
Rehau rautitan zaciskanym. Zapraszamy Was do kolejnego filmu, do relacji z tej naszej roboty. No mam nadzieję, że będzie się czym pochwalić.
Tak, nawet jestem pewna, że będzie się czymś pochwalić.
Będzie oczywiście publiczna próba szczelności.
Także bądźcie z nami. Tak, bądźcie z nami, słuchajcie, i zobaczcie, jak nam to będzie szło w kolejnym odcinku.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Dziękujemy Wam za Wasze komentarze, za Wasze łapki w górę. One nam dodają motywacji do działania, a my chcemy Wam dać motywacji do budowy domu.
Tak jest. Także trzymajcie się. Cześć.
Cześć.
Dylematy na raty. Dylematy na raty. Dylematy na raty. Dylematy na raty.